Cześć wam, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy sylwestrowy moc zapierdzielu, żeby to nie nazwać jeszcze bardziej dosadnie. <clears throat> Rano tradycyjne futrowanie, potem śniadanko, no i żech wylŏz. Tam widzicie dwukołówka pełno kiszōnki. Tur i podnośnik tylni, czyli podnośnik tylni tu, czyli sprawuje się bardzo dobrze. Pumpa nowo zdŏwŏ egzamin. Dobrze sie robi, z tym, że tam kaj mōm kiszōnka, to tam mōm poprzimarzane na wpōł bagno. Także se możecie wyobrazić, co tam sie dzioło, zanim jŏ żech nabroł ta dwukołówka kiszōnki, żeby wyjechać stamtōnd. No czysty koszmar, nie? <clears throat> Tu widać, szlauch leży jedyn, tam leży szlauch drugi, czyli do wiader se jeszcze wody napuściłech. Niby po Nowym Roku majōm mrozy przyjść, ale to jeszcze zdōnża zużyć ta woda. Przynajmniej niy byda musioł jutro przy Nowym Roku łazić z wiadrami. A jak już przidōm mrozy, no to niestety, ale te 20 wiader trzeba bydzie codziennie tu z waszkuchni zanieść se tam. No 20 wiader na cały dziyń, niy? Tela tam wypijajōm. Może czasami ciut wiyncyj. <clears throat> Tak, kiszōnka na kary mōm załadowano, gnōj po drugij strōnie wyciepane. Te już zapōmniały, że owies, czyli kiszōnka z owsa zeżrały, wiync zaczynajōm pomału pyski drzeć, ale to niy ma co sie dziwić, bo już je pōł trzeci, czyli za jakoś godzina i 15 minut to już bydzie pora futrowania. <clears throat> Tam, jak widać, kiszōnka, bal kiszōnki z owsa przywiōzłech. Przywiōzłech go turym. Dźwignōł go tak na tela, że szło, ciōngnōnc go za sobōm, przyciōngnōńć go tu. To niy ma, na pewno ciynżar na trzidziestka. Miołech cicho nadzieja, że może nowo pumpa do rady dźwignōńć chociaż 5 cyntymetrōw nad ziemia, żeby to przywieźć tak, ale niy, lepij niy mynczyć tego traktora tak, bo szkoda. Niy byda tej pumpy żyłowoł, bo i w sumie niy wiadōmo, jako ôna mo żywotność przy tych nowoczesnych pumpach. Staro pumpa była używano, ôdkupiōno ôd chopa, co przełożył na pumpa wzmocniono i wytrzymała chyba z 7 lŏt i to bydzie okej. Także niy ma sie jōm co czepiać. Jedyn z widzōw napisoł mi, że tam o-ringi mogōm być strzelōne pod tym tylniōm klapkōm ôbudowy. No to wziōłech se, zrobiłech ta robota, ôdkrynciłech, o-ringi sōm całe, zymby sōm w tej pumpie takie jakeś zniszczōne i luzy mo, niy wiym. No to już swoje przerobiło. Te 5 stōw za ta nowa, to nowo podzielōne przez 7 lŏt, jako była używano tamta, no to niy je jakiś wielki wydatek, niy? Także je nowo i tela. Kiero mo chyba 2 lata gwarancji.
<clears throat> No i nastympny bal kiszōnki z owsa na pewno już byda przywoził zaś tym wichajstrym, co sie na zadek zawieszŏ. Tymczasym jeszcze bal siana, słōmy musza wciepać. Dalej. Siano jeszcze mōm. Słōmy tyż jeszcze tu mōm trocha, no, nawet dość dużo, ale jak żech już przywoził słōma, to żech doszoł do wniosku, że tyn jedyn bal tyż tu wciepna. Dupy mi ôd tego niy urwie. <clears throat> Niestety, no, syf sie tu wlecze po placu, jak sie jeździ z tym błotym zza stodoły, no i tak to wyglōndŏ. Tu tyż sie rozjeździło. Szczytym marzyń to mieć taki silos, w kery wlezie te 3 hektary kukurydzy, choćby dwie takie małe komory do kożdyj po 1,5 hektara i by to bōł richtig luks. No. Tu zostało przywieziōne słōmy, żeby było zaś na zapas, siana, żeby było zaś na zapas. I tela. No, wiaderka z wodōm. Standardowo. Niy, niy byda tam podłōnczoł wody, bo to je nierealne. Te mury już sōm słabe i niy wiym, co by trzeba było zrobić, żeby te bydło niy wyrywało tych pojdeł. Ône sie najzwyczajnij w świecie bawiōm tymi pojdłami potym i niszczōm je. Pojdło musi być tak usytuowane, żeby ône niy umiały go rozpieprzyć. <clears throat> Znajōmy tyż se kiedyś takie rzeczy porobiōł i gōwna z tego wybiyroł, bo te bydlynta chyba na złość specjalnie robiły i srały do tego. <clears throat> Mauser tyż bez synsu, bo po co mōm do mausera napuszczać i co, zaś potym do wiader przelywać i no, do chlywkōw dować? Tela, co jŏ tam jeszcze robia i co ta gospodarka jeszcze wytrzimie, to te wiadra tyż bydōm grały. Pierōn wiy, co tam zaś w prziszłym roku wymyślōm za wymogi, jakie nowe regulacje. Tego to ani diŏbeł w piekle niy wiy, co tam ta Kōmisyjŏ Europejskŏ wymyśli, a nasi jeszcze bardzij dosadnie zinterpretujōm, żeby bardzij dowalić. <clears throat> Także trocha bez synsu sie wnerwiać. I tak niy mōmy na to wpływu, i tak. Jak sie protestuje i wyjeżdżŏ na drōgi, to je jeszcze gorzij, bo potym media nastawiajōm społeczyństwo przeciwko gospodŏrzōm, robiōnc z nich niy wiadōmo co. Już nojlepsze sie czytŏ te wszyjske artykuły w internecie, że zaś grube miliardy dostali rolnicy. No. Kto dostoł?
Już mało gospodarka mŏsz, to abo ciōngnyć to tak, jak to je, <clears throat> abo mieć richtig dobry pōmysł na jakiś biznes na tyj gospodarce, abo to skasować. <clears throat> Kubeł, ciach, już je. <coughs> Sorki. Bebe? Ej, bebe? <laughs> No dzisiej bydzie sylwestrowo moc przebojōw w łōżku ô 10. <coughs> Ze stoperami, żeby mie larmo niy ôbudziło. <laughs> Wczorajszy dziyń mie wykōńczył normalnie. Tyn plecak z trzidziestki, niykerzy powiedzōm, że je lekki, ale samymu to szarpać, to już je ciynżar. I rano jak żech stanōł, to mōj kryngosłup przipōmnioł mi ô tym dosadnie. <laughs> Także po nowym roku, no, zaklepać se miejsce na fizjoterapia. Dobrze, że mōm takõ mata do akupresury, to ta jeszcze dużo tyż pōmogŏ. Jŏ sie śmieja i nazywōm ta mata Jerzym, że ida se na jeżu legnyć. <laughs> Jejciu. A, jeszcze jedno. Ważnŏ sprawa na mojim kanale. Jŏ już tak niy gŏdōm typowo po ślōnsku, ale sōm jeszcze tacy, co gŏdajōm bardzij po ślōnsku. Jŏ bych mōg, niy? No ale to byście tyż psińco zrozumieli. <clears throat> Ale znajōmy, czy tam nawet wiyncyj znajōmych kōmyntujōncych na moich filmach pisze takim bardzij ślōnskim. Jŏ rozumia, rozczytōm, bez problymu, niy mōm z tym nojmyńszego problymu. I to sōm kōmyntarze do mie. Ftoś chce, może poczytać. Jego prawo.
Ale jak mu coś niy pasuje, bo je po ślōnsku napisane, to niych se słownik ślōnsko-polski w internecie poszukŏ, a niy pisze jakeś bzdety. Jŏ zawsze gŏdōm, coś niy pasuje, je jedno rozwiōnzanie. Niy czytać, niy ôglōndać. Egal. Scheißegal. A niy, że tam jedyn z drugim bydōm włazić i jechać w piec Ślōnzŏkōm. Ciekawe, czy na kanały Kaszubōw tyż włazicie i sie im dopieprzocie, że ôni majōm swoja gŏdka. <clears throat> Tela w tymacie. Mōm już dzisiej dość, a jeszcze futrowanie przede mnōm. Dobre 1,5 godziny. A z kim wy ôglōndŏcie? Sylwestra z dwōjkōm? Sylwestra z Polsatym? A może Sylwka w Republice? <laughs> No to na tyn mōmynt, co wy bydziecie tyn film ôglōndać, to już było po ptŏkach, także pewnie siedzicie boroki skacowani i kōmbinujecie, co żeście wypili, wiela żeście wypili i czamu żeście tela wyłepali. <laughs> Zima sie robi. A niy. Już wiym, czymu mi sie zima robi. Bo słōńce sie schowało za budynkami. Jak żech w słōńcu robiōł, to było czuć, że je tak dość fajnie. Żech se nawet ciyńszy polar ôblyk. <clears throat> Ale teroz zaczynŏ sie chłodno robić w tym ciyniu. Ô, mōj pies właśnie z szopy ślŏz z wiyrchu. Pies, kery sie nauczył chodzić po takich fest pionowych schodach. Znaczy niy ganz pionowych, no takich dość. <clears throat> Dobra. Zamykōmy to. Reszta tu wciepia.
Przepraszam. Ale tak jakoś coś delikatnie mi się chyba wykluło. <clears throat> Już miał czasem takie momenty, niekiere lata, że człowiek już był tak chory, miał taką gorączkę, że ledwo chodził, a trzeba było porobić. Więc wtedy to już w ogóle zajmowało wieczność taka robota. Bo człowiek se co jakiś czas musiał normalnie siednąć, bo już miał dość. Ładno słoma. Ładno zbito, długo. Może akurat to było z tego kawałka, co nie był leżak. Bo tam jak był leżak, to wiadomo, to już była słabo słoma i kombajn na pewno ją dobrze pomleł. <clears throat> Też mi nierŏz piszecie, kup se kōmbajn. No dobra, okej. Fundusze by sie pewnie znŏdły, żeby kupić jakigoś starego chrupka, niy za wielkigo. A wtedy to te żniwa by trwały chyba, kurde, miesiōnc. Bo wyobraźcie se, że musicie se sami przyczepy zawieźć. Bo jedziecie na pole, bierecie miernik, sprawdzocie, za mokre, zaś wracocie. Zawieźć przyczepy, zawieźć kōmbajn, potym zaś zwieźć to nazŏd wszystko. Niy zwracocie uwagi na to, że jŏ sōm robia chyba. Dlatego wymyślocie takie czary. <clears throat> Jest to drogi interes, te wszystkie usługi, ale z drugiej strony jest, niy mōm wyjścia za bardzo, co? <clears throat> Presa miałoby sens przi słōmie, ale przi sianie już też niy, bo kiedy zanim jŏ by to skuloł, spresowoł, to byłaby noc i kiedy to jeszcze zwieźć? A jak przychodzi taki czas, co na przykład spierniczysz przed deszczym, to co? Zostałyby te bale, leżały na łōnce i mokły, ja? Marny interes. Bo jak już tyn bal siana zmoknie, to coś tam zawsze wlezie do środka tej wilgoci. A wylyź to ôna już niy wylezie.
W ôgōle kōmpletnie niy rozumia, jak tak widzã czasym jakeś filmiki kajś tam z dalszych rejōnōw Polski, że ludzie presujōm siano i zostawiajōm je leżeć na łōnce. Tak jak to wypadło z prasy, tak to leży. I kiedyś tam se to potym zbiyrajōm, jak im potrzebne. <clears throat> Do mie to je niepojynte, no ale może takie zwyczaje sōm w niykerych czyńściach kraju. Niykerzy niy majōm miejsca na siano, to nawet foliōm je ôwijajōm. A niykerzy zostawiajōm je na polu, znaczy na łōnce. Zarŏz ida do dōm. Zrobia se jako sznita z wusztym i tela. Do tego ciepłego teja i gotowe. A na wieczōr jakiś ôbiŏd. Dobrze, już je kōniec tego roku. <laughs> Jeszcze na kōniec roku sie ta pōmpa wysypała w trzidziestce. Ô, tego w tym roku sie wysypało. W Fergusonie wymiana bloku silnika. W maju bōł remōnt zgrabiarki, przewracarki do siana, bo sie już powyrabiało wszystko w nij. Bojler zdech elektryczny. Telefōn, kerym nagrywołech poprzedni, wpŏd mi do wiadra z mlykiym do cielōnt. <laughs> To takie <laughs> nojbardzij zapamiyntane przeze mie awarie. A kosiarka rotacyjnŏ przi piyrszym pokosie sie rozsypała. Potym była zrobiōnŏ. Po drugim pokosie talyrz sie rozlecioł i trzeba było talyrz wymiyniać. Dalej. No to już wszystko z takich nojpoważniejszych. Mimo przeciwnościōm losu cały czas do przodu.
Z uporym dzikiego konia. <laughs> Ej, przyjacielu, zostaw to tam. Co ci tam przeszkadza? No. Co my dzisiaj mamy? Wtorek, Sylwestra. Środa, czwartek, piątek. No może zaś sobota trzeba będzie przywieźć słomy i siana. No może prędzej. <laughs> Sie obejrzy. Dzień dobrze. Dzień dobrze, panie Bobrze. Fajnie jak w kombajnie, nie? <laughs> Każdy rok u nas jakieś gospodarstwo się albo likwiduje, albo likwiduje na przykład część produkcji, czyli tam krowy czy byki. Także <laughs> pewnie niedługo i moja kolej przyjdzie. O, jakaś nakrętka. A ona tu na oknie leżała. Jejeju, dziurawe łapy. Tu nakrętka. Mają przyjść niby mrozy po nowym roku, także chyba trzeba będzie pozakładać im te okienka. Wyciągnąć je, umyć i pozakładać. Bo jak tak potem przychodzi koło minus 12, 15, to już wtedy rury w chlywie, co są z wodą, to zaczynają zamarzać. Niestety ojca się już nie spytam, jak on se radził z takimi przypadłościami. Bo kiedyś to były bardziej mrozy, nie? Czekajcie chwila. Ej, koleżko, co ci to przeszkadza? Może piłka ci dać? Halo?
O, poproszę o starszyzna plemienno, co mi tu komentuje na kanale, jak sie kiedyś radziło w starym budownictwie, w starych chlywach z mrozym, żeby niy zamarzała woda. Bo pamiyntōm za łopka, że czasami sie zdarzało, że zamarzała rura, co szła z chałupy do chlywa, ale ôna po wiyrchu normalnie szła w izolacji i potym ôjciec w zimie po prostu jōm roztapioł, niy? Czy wrzawōm wodōm, czy ôgniym. Wiym, że ludziōm jak poidła zamarzajōm przi bydle, to potym wrzawōm wodōm to rozmrażajōm, kōmbinujōm. A ôstateczność to już je po tym, że ciōngnōm szlauchy, stawiajōm wanny <laughs> i do wanien lejōm. Chociaż teroz już sōm take nowoczesne poidła, kere niy zamarzajōm, bo je taki plastikowy baniok, to w tym je takŏ piłka wsadzōnŏ plastikowŏ. Jak bydło sie chce napić, to naciskŏ na ta piłka i tym samym rozkruszŏ, jak sie tam jakiś lōd zdōnży zrobić. No ale to musi być wiynkszŏ ilość, niy? Jakby take poidło zainstalować w boksie, kaj je na przykład, niy wiym, piyńć bykōw, to niy wiym, czy by chciały na tela pić, szczególnie w zimie, żeby te poidło utrzymać w stanie niezamarzniętym. <clears throat> No i co? Pytanie za 100 punktōw. Kto jeszcze dotrwoł do tego mōmyntu? <laughs> Przi takim kacu mordercy, jak was w wiynkszości pewnie aktualnie mynczy, to wōntpia, że jeszcze kiedyś dotrwoł. <laughs> Chociaż tyż jŏ rozumia, że dużo ludzi idzie do roboty. No bo czy to je gospodŏrz, czy to je, niy wiym, doktor, czy pielęgniarka, czy jakiś gōrnik, czy jakŏś huta, to przecież niy może stanōńć, to musi robić, niy? I niy ma przebacz. Czy kierowcy PKS, autobusōw, pociōngōw, tramwajōw, to przecież wszystko idzie do roboty. Czy jakieś tam ôbsługi imprez masowych, ôbsługi waszych hoteli, do kerych żeście pojechali na Sylwestra, czy jakieś, niy wiym, stoki narciarskie, na kerych Sylwestra sie świyntuje, no to je wszystko, ludzie idōm do roboty.
Dobra. Także wiycie co? Kōniec tego filmu. A jŏ bych chcioł wōm na kōniec tego filmu życzyć, żeby tyn nastympny 2025 rok bōł lepszy do wszyskich. Żeby cyny w skupie były wiynksze. Żeby cyny środkōw produkcji spadły. Ale żart, niy? <laughs> Żeby w polu, w zagrodzie, w ôborze, w chlywie, kaj tam mŏcie jakie bydełko, żeby wam sie darzyło. Żeby wasze rodziny były zdrowe, szczynśliwe, miały dość kasy na to wszystko, co nam potrzebne na życie, do życia. Także szczynścia, zdrowia, pomyślności, błogosławieństwa Bożego. I czego se tam życzycie, to już wy wiycie nojlepij, czego wy pragniecie, czego wy ôczekujecie, co byście chcieli mieć i co wam by szczynście dało. No. Dobra. To bydzie tela w tym temacie, w tym roku. Trzimta sie. Do nastympnego razu. Cześć.